Gościu,
Pałować.
Ej, ty, gościu!
jesteśmy kumplami.
Ej, ty, bez bicia, bez bicia.
Ty, ej, ej,
<laughs>
Bez bicia.
Uspokój się!
Ej, nauczycielka mnie pobiła, no co to?
Stać policja!
Mówię bez bicia.
Dobra, przepraszam.
Policja!
No, panie
proszę nie bić Timiego!
Dobra, spokojnie, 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 spokojnie.
policjancie, no, przepraszam. Jodupia.
Sorki, sorki, no.
Panie Antosiu.
Tak, to ja.
Ej,
Bo...
Ja nie wiem, jak zostawić gaśnicę.
jakby się nazwali mojego gościa?
Dobra, ja mam dosyć tego.
No co ty?
Timi!
Idziemy do pracowni tutaj
Flotarek. Michałek na pewno.
Tyler.
nauczycielskiej.
Tyler.
Tyler One.
<laughs> Tyler to jest.
I proszę mi wytłumaczyć, czemu się zachowywaliście w ten sposób. Ała!
Dobra.
Czemu bijecie nauczycielkę? Zostawcie ją!
A ty...
Gnoje małe tarakany.
Zostawcie mojego ziomka!
Powiem tak, nauczycielka tego się nie spotka, że jak będzie 2 versus 1, to dostanie w czambo. Dobra.
Dobra.
Stać policja!
A, ty jesteś policjantem, okej, okej.
Policja!
Ej, bo policja bije te,
Dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobra.
przepraszam, dobrze, ej.
Dobra.
O,
Tutaj się prułeś coś? Bakłażanie
ale to nie ja!
Dawaj!
jeden z drugim?
Ej, gruby, co ty?
Pani Grażynko!
Gruby!
Pani
Już.
Ej, gruby mnie bije!
Grażynko, to nie my!
Ja pani dzień dobry zawsze
Co jest
Gościu!
mówiłem.
znowu?
Low kick, patrz, cyk!
Panie policjancie, to są uczniowie, proszę ich nie bić.
<laughs>
To nie był uczeń, to był mały kryminalista.
Kto zrobił takie graffiti tutaj?
Mały kryminalista.
Właśnie nie wiem kto. Nie wiem kto.
No ja widziałem, to pani nauczycielka.
No co ty?
Ma pani nauczycielka
No.
Policja została wezwana
ma spraya.
Chodź
tutaj.
Ła!
tutaj!
Dobra.
Pomocy!
Na las to ją wziął.
Na las to ją wziąłem, popływamy chwilę.
Chodź tu.
Chodź tu!
Ała, no co jest? Jakiś gangbang?
Ale ją wziął na linę.
Ej, Tyler, chodź, uciekamy stąd!
Zostaw go!
Tak, ja tu muszę z ziomeczkami sobie pogadać.
Uciekamy! Ta, o dobra.
Okej.
Ty, musimy zrobić wojnę.
Gościu.
No.
Pierwszą wojnę jedzeniową, dawaj.
Tu i policja!
A.
Uczniowie i policjanci na
Nie wiem, ale...
Halo, słucham, pani
patio.
Ej, Tyler, a możesz zejść z mojej liny,
nauczycielko, witam.
Zobaczcie, tutaj ważna
proszę?
Co się tu wydarzyło?
informacja.
O, dobra. Ja widziałem, jak Grażyna robiła tą informację.
Daj łapkę?
Daj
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 łapkę.
łapkę, o.
łapkę, ta.
A można jeszcze zrobić tak, pa.
Bo to jest pies z nami przecież.
Cyk.
<laughs>
A!
Daj łapkę.
O!
O!
Ale strzała wyrwał!
Ale poleciało, nie?
Mateuszek, co jest?
Coś tam mówiłeś?
Gdzie?
On spał, on wyjął pałę już.
Dobra.
Ej, Tyler, co robimy?
Jak ty się nazywasz? Sorry?
Antoś, jestem Antoś!
Antoś, okej, Antoś.
Czemu jestem policjantem bez pały?
Gościu!
Co jest?
Idziemy na stołówkę w spokoju.
Ała!
Jak tam stąd?
Ta, ała, nauczycielka nie jest spokojna.
Muszę wasze zapały tutaj chyba troszkę
Dobra,
Ochłodzić.
schłodzić.
dobra. Ja jestem, musiałem
A Antoś tam jest.
Ten kryminalista to taki młody, trochę wyrośnięty wygląda
pracę domową ten.
A
troszeczkę.
Czy rzut
Ale
Co?
dorosłym?
Co?
nie! Nie policjantem!
A, przepraszam.
Ła!
Boże!
Ej, dobra, na dach trafiłem.
Gdzie, jak ty trafiłeś na
Daleko
Ja go nie widzę nawet.
dach?
odleciałem.
Ta,
Tu jestem, hejka.
To jest na dachu, to.
Ej, czekaj, ej, Tyler, weź mnie na ręce, ale czekaj, nie, czekaj, bo chciałem panią wziąć na ręce jeszcze, wiesz.
Dobra. A, okej, czyli zrobimy
O!
Tak,
piramidę.
Potrójną piramidę tutaj.
chciałem, a to rzuć mną o ścianę, albo czekaj, muszę tab
Dobra, rzucam.
Oho!
nacisnąć. O, dobra, <laughs> super. Ała!
Ej, mam pomysł. Rzucimy do pana policjanta, pan policjant rzuci tutaj. Będziemy po prostu sobie
A
Ta, o,
odbijali.
ja nie mogę chyba
Dobra.
przepraszam.
rzucać.
Ała, no weź, zostaw mnie.
Jak można rzucić?
No.
No to ja ci rzucę, patrz.
A!
Okej, i teraz Hades, Hades.
Nie, no a poczekaj, no ja... Ale...
Rzucaj! Ja łapię tu! Złapię ją!
Nie, nie można, nie można.
Nie
Cyk,
Złapię ją tu!
mogę, ale ja chciałem ją na linę najpierw wziąć.
leci.
Gdzie?
Na dach poleciało.
Ale poleciała, w ogóle jest problem synchronizacji. Ty też wypierdzielaj.
Ej! <laughs>
Wszystkich, to jest moja szkoła.
Boże!
Nie.
Gdzie ona jest?
Co tu ci się stało, Antoś?
Gdzie pani nauczycielka wypadła?
No tamten Tyler mnie uderzył. Nauczy mnie pani.
A coś cię boli? Coś cię boli?
Nie, ale ciebie może boleć.
Dum, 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 dum. O Jezu, tam jakieś groźby znowu lecą.
Co?
Ja nic nie słyszałem, jak coś.
Ej!
Ej, bo pan policjant to Franca i wziął tą rozjecharkę, nie?
Chłopaki!
Wracaj tu, młody gówniaku!
O, co jest?
Wracaj tu!
Uciekaj!
Pierdzie.
Aaaa!
Ej, chłopaki, patrzcie, kogo znalazłem!
Wracaj tu!
Gdzie?
On wziął rozjecharkę.
Rozjecharkę wziął.
Ej, u mnie Hades jest rozjechany taki w
To... Tak. Tak, u mnie też.
Tak!
chodniku.
U mnie wszyscy jesteście rozjechali.
Co jest?
Chłopaki, szybko!
No gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
Na zewnątrz! Trzeba go uratować!
Oj, oj, oj.
Na którym zewnątrz go?
O kurde.
O, przepraszam,
Puść mnie, no trzeba go uratować!
Co jest?
Dobra, jadę!
przepraszam, przepraszam panią. Jak mam...
Jadę
Jak wy to łapiecie w
No,
uratować go!
ogóle?
<laughs> to jest kryzysowa sytuacja, muszę panią nieść, dobra.
Nie, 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 dobra, dobra, dobra,
Nie.
Dobra.
ja mam lekarstwo dla niego.
Okej,
Ta, dawaj, dawaj lekarstwo.
O nie.
Zostawcie go tam.
Dawaj, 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 dawaj.
ja mogę być doktorem. O Jezu, wózek.
Oj, wywalił się, o Jezu!
Co wy się zrobiliście?
O!
Chyba lekarstwo nie działa.
Jak ktoś strzelił.
Ty gówniaku
Ty w tych Happy Wheelsach.
<laughs>
mały! Skąd ty masz jakiś plecak?
Dorwij mnie! Dorwij mnie! Kujonem jestem w końcu, jestem Antoś Wynalazca.
On ma plecak
A
Co jest?
rakietowy jakiś, co jest?
Jestem Antoś Wynalazca,
Antoś!
to jest.
elo.
Antoś, dobra, trzeba chyba baseballa i Antosia sprowadzić na ziemię tutaj.
<laughs> Do parteru.
<laughs> Do parteru, Antoś.
Dobra, Antoś.
Baseballem.
Dobra, ja wychodzę stąd po prostu.
Gdzie jest Antoś?
Antoś na zewnątrz jest.
A, Antoś na zewnątrz.
Zium.
Tu jestem.
Siema.
Antoś z jetpackiem.
Chodź tu, ty piaro!
A!
Ty, wziął go,
Gdzie
Na
zrzuć go.
jesteście?
boisko, gramy.
Siema, Flotarek. Co jest teraz?
Siema.
No nieźle.
Policji się nie boisz się policji teraz?
Nie, ja spierdzielam stąd jednak.
Mały gnojaku?
Co? A co pan policjant robi?
Nie.
No se lata.
Pan policjant? A panie policjancie, ja mam dla pana tutaj taki prezencik. Może pan podejść?
O, siadam na kosz, gościu, pa!
A.
Panie policjancie.
Dawaj, kotu.
O, no co?
Ty gnoju latający.
Grażyna, chcesz się napieprzać?
Chodź tu, gnoju, co myślisz, że ten...
1 na 1?
Ła!
Latasz i możesz coś tu zrobić, gościu?
Tak, tak.
Siła młodości.
Tak myślę.
Chodź tu.
Michałek!
Chodź tu. Chodź, w powietrzu się bijemy.
Uratuję panią!
Dzięki!
Weź ją wyrzuć przez okno.
Ta właśnie chcę.
Ej, dawaj przez to okno tutaj.
No. Co? Co?
O nie, o nie.
Ła!
Ej, policjant, chodź tutaj.
O nie!
O nie! Ło, patrzcie, to jest super nauczycielka.
O nie!
I mi super nauczycielka.
<laughs> I co, frajerze? Co, frajerze?
To chwila, ja chcę panią
Dobra.
Co, frajerze tam, malutki?
zabrać. Mam.
Ja mam tutaj fajne rzeczy, które można
O.
Proszę mnie wziąć na dach szkoły.
zrobić.
Na dach szkoły?
Okay.
Dobrze.
Na dach szkoły.
O!
Już, już.
Mam tam coś do załatwienia.
Okej, jasne.
Ej, gdzie ta lina była w ogóle, Hades?
Nie wiem, gdzieś leżała. Proszę się wytegować, nie?
Dziękuję, dziękuję.
W kole leżała.
A...
O, przepraszam panią, ja chciałem pana
<laughs> Tyle wiadomo.
No i masz, gówniaku.
policjanta wziąć. O nie! A! Ała,
O,
Co wy tam robicie?
ała!
bite jest w szkole.
Przeżyłeś?
Przemoc szkolna się dzieje.
Tak! Jestem na pierdnięcie.
O kurde.
Weź ktoś tego Antosia.
Załatwcie go.
Kto szybę rozwalił?
A! Dobrze, jest, udało mi się!
Jezu, co wy tam robicie?
Dobrze. O nie, uciekła mi! Ej, halo, co popełniła?
Ja sobie zwiedzam całą szkołę, że... O, kasiora leży.
Nomć?
O,
Ała!
Też właśnie szukam.
20 dolarów. Ale po co jest tutaj kasiora?
<laughs> Jak się połamał. Dzień dobry, proszę usiąść.
No dobrze. Siadam, już siadam.
Proszę usiąść.
Antoś, Michałek, proszę, nie, nie, mamy pana policjanta, tutaj będzie pilnował porządku.
No.
Tak, ja pilnuję
No dobrze.
Proszę usiąść.
porządku. Proszę,
Tak, to...
Hmm?
wszystko załatwi.
Moment.
No usiądź! Ej, interakt!
O, się czekaj, czekaj, czekaj.
Proszę was.
O.
Proszę usiąść.
Krzesło, dobrze.
Dobrze.
Ej, trochę mnie stresuje pan policjant z tyłu z pięściami wymierzonymi w nas.
Nie, nie, nie. Pan policjant tutaj robi dobrą robotę. Proszę mi wytłumaczyć teraz jedną <laughs> bardzo ważną rzecz.
O.
Antoś, czemu biłeś się z Michałkiem na poprzedniej przerwie?
Jakim Michałkiem?
Byłem tego świadkiem, też to widziałem.
No Michałek to siedzi obok ciebie, no.
Jak to jest? To nie jest Michałek.
A kto to jest niby?
Tyler!
To jest Tyler.
Grażyna, bo się doigrasz zaraz.
Tyler!
Przepraszam, w takim razie wyglądasz bardzo jak Michałek.
Tyler! Jak ty się odzywasz do nauczycielki?
Ale to my to jest moja kumpela.
Spokojnie,
My kumple jesteśmy.
panie policjancie,
Uspokój się.
Ej,
jak pan ma
Przepraszam.
proszę nie bić Tylera.
To był kuksaniec.
nazwisko? Jak?
Kto?
Panie policjancie.
No to był ja?
Nazwisko pana, godność.
Sierżant Pączek przecież.
Sierżant Pączek. Dobrze, panie Pączku, spokojnie, tak? Ja załatwię to po swojemu. Tak więc, Antoś, Tyler, wytłumaczcie mi, o co poszło.
Ale nikt się nie bił.
Ja widziałam na własne oczy, czemu się biliście.
No nikt się nie bił. Pani profesor.
Proszę wyprowadzić, proszę ją wyprowadzić stąd. Panie policjancie, panie Pączek.
Proszę wyjść.
Kopa jej.
Świadków wyprowadzić stąd, proszę.
Proszę wyjść! To są tajne rzeczy.
Dziękuję. Dziękuję.
Tak.
Proszę pani, jak pani się nazywa? Może mi pani przypomnieć?
Tak, bo ja zapomniałem.
Nie, nie dosłyszałam.
Jak się pani nazywa? Głucha i ślepa chyba.
Ej, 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 jak ty się młody odzywasz tam?
Bo przecież macie tutaj napisane, że to jest pokój dyrektora Śpiwora.
Mhm.
<laughs>
Ej, Tyler, bo ja jestem ten mądrzejszy, to może ja porozmawiam z nią.
Proszę pani, mam takie pytanko, pani Śpiwór.
Tak, słucham.
Czemu tutaj na ścianie, obok zegara jest jakiś... To jest chyba nasz dyrektor, taki
To jest mąż.
To jest chyba tak, tak mi się wydaje.
prawdziwy. A,
To jest mój
To jest
to jest
mąż.
mąż.
To jest mój mąż.
A, okej.
A jak ma na imię?
Świętej pamięci. Ale
A.
Dlatego jest czarno-białe zdjęcie, wiadomo.
rozdrapaliście właśnie rany.
No.
Ej, Tyler, ty jesteś nietaktowny totalnie.
To jest Mariusz Śpiwór.
Przepraszam, pani Śpiwór, bo... <laughs>
Ty, Tyler, ty jesteś jakiś głupi?
No, trochę.
Ej, proszę nie obrażać, to tak dlatego odrabiam za niego pracę domową, no.
Oho!
No.
Nie wiem, czy wiesz, panie, nazwisko twoje, Antoś, bo zaraz będę dzwoniła do rodziców.
Majtkowski.
Antoś Majtkowski, Tyler?
Nie, ja nie jestem Tyler.
Brokułka.
Jak?
Brokułka.
Jeszcze raz?
Przecież to jest Tyler Łanowski, przecież wiadomo, że to jest Tyler
Brokułka.
Ej,
Tyler Brokułka?
Łanowski, chyba wszyscy o tym wiedzą.
przepraszam, czy możemy wrócić na lekcję, bo właśnie
Tak, to ja.
Nie, nie, póki nie
dzwonek za... Dobrze.
Was dzwonek nie obowiązuje.
wyjaśnimy tego, siadaj.
Nie chcę do domu.
Macie 5 sekund, bo naprawdę dzwonię za momencik do rodziców. Panie Brokułka, panie Majtkowski,
Ale ja nie mam rodziców, powinna pani wiedzieć o tym, że ja nie mam rodziców, jestem sierotą.
O.
Uspokój się, gówniarzu, jak ty odpowiadasz nauczycielce?
będę dzwoniła, przepraszam, do
Uderz go.
Chcesz znowu kuksańca?
miejsca, w którym mieszkasz po
Opiekunów.
No, uspokój się.
prostu, tak? Opiekuna prawnego twojego, to miałem na myśli.
Ała.
Ale ja mieszkam w schowku w szafce.
Mieszkam w tej szkole, to chyba...
No to zaraz będę dzwoniła do Hagrida, no nie wiem, co mam ci powiedzieć.
To jakby mieszkał w lesie, to chyba do Hagrida, tak myślę.
Pani Śpiwór, może pani powiedzieć, o co w ogóle pani chodzi, bo
Ale to dobrze się składa.
Właśnie, pani Śpiwór, o co chodzi?
pani...
Bo siedzimy tutaj.
No.
Ja wam wytłumaczyłam już wcześniej, ale panie Pączek, proszę wyprowadzić pana Antosia, bo
Słucham.
O.
on nie ma prawnych opiekunów.
Panie Antoś,
Proszę go zabrać do
Oj, oj, oj.
proszę, pójdziemy do schroniska.
po prostu jakiegoś przytułka.
Do schroniska pójdziemy,
To...
Do
Słucham?
panie Antoś.
schroniska. Tak.
Dobrze.
A panie Antoś do schroniska.
O!
No, przepraszam bardzo.
Panie Antoś! O nie.
Nie, dobra.
Sam se pan może iść do schroniska.
To...
O nie!
Ale ja nic nie robię, proszę pani.
Ona z pałą wyszła. Ała!
Co?
Dobra, przepraszam, będę grzeczny.
Antoś.
Dobra,
Ja, no nic nie
Już, już, już,
uspokój się, kolego.
robię.
już, już, już. Ała, ała, dobrze, dobrze.
Uspokój się.
Dobra, policja idź na mnie, ja nic nie robię.
Przepraszam. Ja będę
Uspokój się.
Czemu, Antoś, ty nie oddajesz?
grzeczny. Ja nie oddaję.
Antoś!
Dobrze, ja usiądę, ja usiądę.
Antoś!
Ała!
Dobra.
Dobrze, dobrze, dobrze,
Dobra, ma być spokój.
Wynieś Antosia, wynieś Antosia.
dobrze.
Ała!
Łobuz poszedł. Łobuz out.
Ej, przepraszam, co ty tutaj robisz?
A ty co robisz?
Nie, nie, ja siedzę, ja
Tyler?
Łanowski?
siedzę, ja czekam.
Ja poczekam też, przepraszam za moje zachowanie, nie wiem, co we mnie
No.
Jezu.
wstąpiło, no.
Jeszcze jeden fałszywy ruch i pożałujecie.
Dobrze, dokładnie. Tak więc ostatni raz się pytam i liczę na odpowiedź, bo
Gnoje.
Mhm.
inaczej pan Pączek po prostu wyprowadzi was stąd. Siłą.
Nie, będę bił pałą przez łeb.
Będzie bił pałą. Jeszcze raz.
A może pan zabrać swoją wielką pałę od mojej twarzy?
Jeszcze raz mówię!
Przepraszam.
Ale ma pani męski głos, jak się złości.
Tak.
No, dziękuję.
Ty obrażasz panią?
Ćwiczyłam, żeby po prostu ludzie nie przerywali mi. No dobrze, wracając. O co się pobiliście na poprzedniej przerwie?
Ja mogę powiedzieć, jak to było.
Proszę, proszę.
Zaczęło się od tego, że no jak co dzień ten chłopak obok mnie, którego imienia już zapomniałem.
Jestem Antoś, twój
Przepraszam, panie
Antoś.
przyjaciel.
Pączkowski, proszę tego nie robić.
<laughs> Co?
Ej, policjant tam skacze przez okno.
Panie Pączkowski. Panie Pączkowski.
Ja sprawdzam tylko, proszę. O kur...
A mogę pomóc panu policjantowi wrócić?
Ła! Ła!
Tak, proszę, jeżeli jesteś w stanie,
Dobrze.
A ja mogę
Antoś.
Ła! Ła!
wytłumaczyć całą historię, jak pani
Ała!
Proszę, słucham, słucham, słucham.
chce. No to jak co dzień zabierałem Antosiowi kanapki i do jednej nasrał po prostu.
Przepraszam, bo pan policjant...
I mnie tak zdenerwowało, że postanowiłem go obić.
Proszę nie zwracać uwagi na mnie.
Bardzo prosta historia.
Rozumiem. I jesteś dumny z tego powodu?
Ale z czego? Z jakiego? Że go pobiłem? A niech pani się zapyta, czy jest dumny z tego, że nasrał do kanapki.
Tak.
O!
Którą mi później dał. Znaczy dał, no ja mu zabrałem.
To jest w sumie dosyć ciekawy dowcip. Też
Tak.
Ale myślę, że <clears throat> ja nie będę tolerowała takich sytuacji, w których jedno dziecko jest traktowane gorzej, bo na przykład jest mniejsze i ty, panie Tylerze, właśnie to robisz.
robiliśmy takie na stołówce u policjantów.
Proszę.
No, ma pani rację. <laughs> Co ty? No i co teraz?
No, oknem ją, oknem!
Przejmujemy tą szkołę. Czy ona poleciała? Ta, poleciała.
Ta.
Dobra, jestem dyrektorem od teraz.
Ej, Michaś, to wiem, że to jest twoje prawdziwe imię, ale wiesz co, myślę, że ona z pałą wróci, więc...
Hmm? Nie, nie wróci. Przejmujemy tą szkołę. Okej, ta szkoła...
Tak? Ej, ja zamknę drzwi.
Ale
Będziesz moim zastępcą.
Puk,
A.
Tak.
puk!
O Jezu!
Ała!
Puk, puk, małe frajery, co jest?
Co jest?
Pieprzaj!
Gnoje? Gdzie jest Tyler?
Łap go!
Ała!
Panie Brokułczyk!
Ała!
Tyler?
Ała!
Brokułka!
Brokułka.
Łanowski, ty!
Brokułczy!
Brokułczyk.
Gdzie on jest? Młody kryminalista gdzieś uciekł.
Ojej, ja już nie żyję, ja już...
Ja myślę, że pan policjant może nam jeszcze pokazać, jak się jeździ samochodem.
No.
Byliśmy grzeczni.
Okej, tu jest jego chyba szafka, tak? Tak mi się wydaje, dobra. A raz tak.
Trzepa?
Ej, widzi pani? Ogólnie
Widzę tam, widzę tam.
O!
Tyler jest głupi, bo to jego szafka jest.
Proszę się uspokoić.
Bo on mi zabrał ją, nie wiem, czy
<laughs>
Proszę się uspokoić.
pani wie. On mi zabrał szafkę.
Ale może mi pani puścić, bo to uczniowie sobie pomyślą.
Ja pani pomogę, ja pani pomogę. Bierzesz tak. Ała!
<laughs> Dobra,
Ała!
Co tam się dzieje?
A!
Antoś, co ty?
Antoś, co się prujesz tam, frajerze?
Dać policja!
O, gdzie jest policja?
Panie policjancie, pokaże nam pan, jak się prowadzi auto.
Idę,
O, właśnie.
O, właśnie pokażę nam pan.
oczywiście, że tak.
Ała, proszę mi po oczach nie strzelać, no.
A w 4...
Mam okulary, ale...
Ej, coś syczy.
A w 89 tego!
<laughs> Ale proszę, pani policjant, może pan
Co jest?
Panie
przestać?
Proszę się uspokoić.
policjancie, może pan przestać? Pan niszczy moje uczucia religijne.
I wychodzimy na zewnątrz.
Ja chcę...
O!
O.
Co jest?
Ja chcę się nauczyć.
Skoczyłem mu na łeb!
<laughs> Ja chcę się nauczyć jazdy samochodem.
Dobra, to do samochodu idziemy w takim razie.
Okej. Okej.
Tak, proszę prowadzić nas do samochodu.
Okej, dzięki, dziękuję, uczniowie.
Dawajcie tutaj go zmiażdżymy, co?
Tak, jeszcze wyskaczemy, tak!
Skakany policjant. O nie, ma jetpacka
O
No, zobaczymy,
chyba.
nie.
kto teraz będzie skakany.
Ała!
<laughs> Poleciał sobie, no niestety.
Kto będzie skakany zaraz. No chodźcie za policjantem.
Dobra. Ała!
Tu jest samochód? O, są samochody.
Nie wiem.
Przed szkołą. O.
Będziecie kraść samochody z przedszkoły?
Nie, przecież to są nasze, lol.
Tak, to jest mój samochód.
Ta, ja mam prawo jazdy.
Ej. Ej, może odprowadzimy was do domu po prostu.
Tak,
Nie, nie, nie.
A
myślę, że tak.
Ej, tak.
Byliście niegrzeczni.
wie pan, gdzie ja mieszkam, tak?
Taksóweczka podjechała, zapraszam tutaj.
Taksóweczka, o, super.
Proszę, proszę wsiadać. Może...
Ała, co pan robi?
Oła!
Dobrze.
Oj, oj, oj.
Co jest?
Ała!
Jakie on ma silne pięści!
Antoś, jestem
Ej,
Ona jeszcze
Antoś
ała!
przejeżdża jeszcze. Ty, zostaw ją!
Gromowładny.
O, jakiś śmieć mi wpadł pod koła.
Nie przejeżdżaj jej! Co ty? Ała!
A mogę wsiąść do ciebie?
Ała!
O nie.
Ała! Co jest? Tyler, a te wszystkie wspólne chwile?
Ała! Przemoc!
<laughs>
Panie policjancie, proponuję spałować ten wóz.
Nie.
No, też tak proponuję.
Dobra, ja stąd jadę, siema.
Ej, Tyler, chodź do mojego domu.
Ej, chodźcie, zrobimy basen ekipowy.
Ty, rekiny tutaj pływają.
Basen ekipowy, ale...
Ta, tu.
Ej, rekiny pływają w tym basenie. Nikt mi o tym nie powiedział, że tutaj coś takiego będzie.
Gościu, tu nie, tu, ale...
Tu nic nie pływa.
Tu nic, tutaj pies pływa tylko.
Tu nic nie pływa, tak.
No, ho, ho, ho. No tak!
Ale gdzie...
Hadesiak ze mną jest.
No, ale, przepraszam, gdzie wy
Dokładnie.
Hadepsiak!
jesteście? Bo chyba się...
Hadesiak.
Chadepsiak, tak.
Aha, no tak.
My jesteśmy przy domu moim.
No my jesteśmy... A gdzie jest twój samochód, Tyler?
No w wodzie jest, tutaj.
On tam wypadł, tam jest Tylerek.
Tylerek.
Tylerek tam jest.
Zobaczcie, ja się nawet już przebrałem na plażę.
A.
Tylerek. O Jezusku,
<laughs> Idziemy popływać?
Oj, kurde.
Tylerek!
Chodźcie, patrzcie, tutaj.
Tyler, ja nie wiedziałem, że ty jesteś taki przystojny.
Grażyna, pani
Ale, proszę
Grasz.
Pączkowska, czy tam Śpiworska.
pani.
Pani Śpiwór.
Pani, pani
Pani Śpiwór.
Pani Śpiworska, niech pani ogarnie łeb.
Śpiworska! Tylerek ma mniej lat.
<laughs> Patrzcie,
Pani
Się uspokoić.
tutaj.
Śpiwór, proszę płynąć!
Zapraszam wszystkich.
Wolna orka!
Dobra, tu są rekiny, zdecydowanie tu są rekiny.
Tutaj. Tak. Ale te rekiny, one...
Pomocy, nie umiem pływać!
O, ale dostał łeb ten rekin!
O, przykro mi.
A, możemy bić
Tak?
Co jest?
rekina, chyba.
Tak, można bić rekina?
Ja to zgłaszam do Pety.
Znaczy, pogłaskać, pogłaskać, pogłaskać. Ja w ogóle źle
Patrzcie,
Zgłaszam do
powiedziałem to.
głaszczę rekina!
Pety.
A!
Nie chcemy widzieć...
A czemu na plecach tak leży?
No bo odpoczywa.
Wiesz co, ja nie chcę widzieć, jak głaszczesz rekina, Hades, akuratnie.
Ty wziął rekina.
Na Antosie.
Wziąłem rekina, ja jestem na
Ej, na stołówkę, na stołówkę go.
Na
stołówkę rekina.
Zrobimy sushi.
Kurde.
Będą kolejne zajęcia z sushi teraz.
Ej, a czy my w szkole nie mamy basenu?
Chyba nie.
To jest